Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z Avengers Marvel. Tak. I musimy znaleźć sygnaturę ciepła kolejną. Bo jedną już szukaliśmy jako Tony.
Hej, co to za symbol?
Co tutaj będzie? Będzie coś? Jest skrzyneczka. Dobra.
Oddziały Alfa, Bravo i Charlie. Na razie zerwijcie kontakt. Nie używajcie tego kanału, chyba że znajdziecie cele.
To mamy cel. To mamy jakiś opcjonalny. Aha. I trzeba byłoby tam jakoś wejść. No i gincie. Dobra. To mamy tutaj zagrane. To jest lipa.
Jarvis?
Tak, panno Khan.
Czy mi się wydaje, czy Hulk nie jest dzisiaj zielonym sobą?
No jest szary.
Wygląda na to, że doktor Banner bardzo przeżył śmierć naszego ukochanego kapitana, panno Khan. Z jego dzienników wynika, że wrócił na Chimerę, żeby zbadać wydarzenia z dnia A. Zamiast tego kolejne porażki wywoływały u niego coraz większą frustrację.
No tak.
Dlatego.
Bruce czuje się winny.
Wszyscy czują się winni, panno Khan.
Znalazłem skrytkę w sektorze 12. Na złom. Czujecie, jak ziemia drży? To to, o czym myślę?
Tutaj coś było.
Nadciągają wrogowie!
Ja sobie jeszcze wezmę to, pozbieram. No nie, musimy tędy zejść. Człowiek latawiec.
To nic takiego.
Tak, należy do Avengersów. Pyk, pyk, pyk. Gin. Gin. Dostał. Dobra, mamy to. Tu widzę, że możemy coś otworzyć. Ale bym chciał tutaj zobaczyć. Pyk. I do tego to jest. Jakaś skrytka kolejna, która może nam się przydać. O. Automatycznie sobie poprzerzucamy. 29. O. Dobra.
Jeszcze chcę posprawdzać, czy czegoś tutaj nie ma. Bo te nam się mogą przydać. Niby to jest nic. Ale jednak opcjonalne plany poszły.
Przed wami jeszcze więcej sprzętu AIM.
Oby takiego, jakiego szukamy.
Cyk, cyk, cyk. Tutaj. Wow, prawie się wyrąbałem, co nie? Pyk.
Szlag! Rdzeń spłonął! Próbują zniszczyć ich jak najwięcej.
Więc musimy się spieszyć.
Dobra, spróbujmy coś tutaj wyciągnąć.
Widać cele. To są chyba niedobitki z ruchu oporu.
Holy shit.
Zaraz!
<clears throat>
Tam jest Hulk! To ci cholerni Avengersi! Potrzebujemy wsparcia!
Nie podobają mi się te typy. To nie są zwyczajne puszki, ej.
I też nie, ale co z tego?
Panno Khan, możliwe, że są częścią grupy zwącej się Cerberami, radykalnej antybohaterskiej organizacji.
Świetnie! Wygląda na to, że teraz pracują dla AIM.
Zapędzić ich do rogu! Ludzie odzyskają ziemię!
Uciekała! Raczej pierwszą ligą.
Wow. Dobra, załatwiony. Dobra. Dobra, szybko tutaj. Pyk. Cyk, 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 cyk. A, nie ma tak dobrze. Ajajaj, ale zabiłem kolesia. Przecież. No i co, będę musiał od początku lecieć. Chyba was pojebało. Ach, no.
Przed wami jeszcze więcej sprzętu AIM.
Oby takiego, jakiego szukamy. Szlag! Rdzeń spłonął! Próbują zniszczyć ich jak najwięcej.
Więc musimy się spieszyć.
Dobra. Wiem, oni za chwilę tutaj przylecą.
Widać cele. To są chyba niedobitki z ruchu oporu. Zaraz! Tam jest Hulk!
Nie podobają mi się te typy. To nie są zwyczajne puszki AIM.
Panno Khan, możliwe, że są częścią grupy zwącej się Cerberami, radykalnej antybohaterskiej organizacji.
Świetnie! Wygląda na to, że teraz pracują dla AIM.
Pozycje oskrzydlające!
Ja.
Osłabienie.
Pyk, pyk, pyk. Odrodzenie.
Potrzebuję pomocy! Dziękuję!
Odzyskają ziemię! Weź na skrzydło! Ten jest mój!
Dobra.
Cofnąć się bez mózgi!
Tego nie pokonacie!
O.
Zajmiemy się tym.
Są tutaj! Zacznij od tyłu! Uwaga! Starali się
No nie! To jest. Nagle kurde Hulk nie żyje, ja nie żyję. Niby czemu? No co my takiego złego robimy? A może?
Przed wami jeszcze więcej sprzętu AIM.
Oby takiego, jakiego szukamy.
No nie, by to był Iron Man, to by było troszeczkę łatwiej.
Szlag! Rdzeń spłonął! Próbują zniszczyć ich jak najwięcej.
Więc musimy się spieszyć.
Ja jeszcze tutaj coś zrobię. Mocnijmy się. Dobra, tu wszystko mamy wzmocnione. Kryształ na 30, ok. Tu nic nie mam. Mamy tylko jedną <coughs> eliminację, a jak widzicie, no trochę mnie już złapało. Choróbsko mnie bierze. To jest najgorsze.
Widać cele. To są chyba niedobitki z ruchu oporu.
Nie podobają mi się te typy. To nie są zwyczajne puszki AIM.
Panno Khan, możliwe, że są częścią grupy zwącej się Cerberami, radykalnej antybohaterskiej organizacji.
Świetnie! Wygląda na to, że teraz pracują dla AIM.
Cyk, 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 cyk.
To nic takiego.
No. Aj, Hulk, przyjedziesz tutaj?
Dzięki!
Ej, no. To jest trochę chamskie, co wy robicie. Ale dobra. My sobie weźmiemy tak, HPK.
Wow, dobra. Jest przekichane. To. Ja se może tutaj piąteczka gotowa. Dobra, jakoś tak tędy przejdę. Dobra, mamy troszeczkę tutaj. Tyk. Dobra.
Dobra, powinno nam się udać. Bo jak on jest tutaj, to jak ja na niego wlecę... Czy nam się udało? Udało się. Już się bałem. 3 razy.
Zebraliśmy wszystko, co udało się znaleźć na pustyni. Ale to nie wystarczy. Ach.
No nie.
Jestem sama?
Co?
Gdzie są inni Inhumans? Dlaczego nie walczą o swoje?
Chyba nie.
Widziałam symbole ruchu oporu, słyszałam o rebelii, a mimo to nic się nie dzieje? W ogóle nie czuję się chora. Nigdy w życiu nie miałam więcej sił. A jeśli się mylę?
Raczej nie. Nie mylisz się.
Wiem, jakie to uczucie. Te moce są częścią nas. I wydaje mi się, że najlepiej jest zwyczajnie zaakceptować.
Racja.
Albo coś w tym guście.
Mój ojciec mówił mi to samo.
Żyć z nimi najlepiej.
Pa, widać, że to bystrzacha. <laughs>
Zgadza się.
Trzeba wracać na Chimerę.
No.
Okej.
Nie ruszać się!
No weź, stary.
Dziecko i jakiś dziad.
Jakiś dziad?
Dobra. Doktor Pym was przyjmie.
Kto? Hank Pym? Niesamowite.
What the fuck?
Hank? Bruce? Co ty tutaj robisz?
Miałem zapytać o to samo.
O kurde.
O rany, dobrze cię widzieć, stary.
I ciebie też.
A, Kamalo, to jest doktor Pym.
Ant-Man?
To bardzo stare czasy.
No tak.
Za mną.
Okej, więc to jest ta poszukiwana sygnatura cieplna.
Udało nam się zebrać broń, roboty, technologię AIM, aby wzmocnić nasze systemy obronne.
Możecie pożyczyć nam kilka tych rdzeni? Mamy helikarier, któremu przyda się trochę czułości.
Na pewno coś się na to poradzi.
Ślicznie panu dziękuję.
Co to za miejsce?
Nazywamy je mrowiskiem. To nie mój pomysł. Nazwę wymyśliła nasza hakerka, tancereczka.
Aha.
Ale odlot. Czyli oni wszyscy...
To Inhumans, tak. Wielu z nich było więzionych w ośrodku AIM.
Czyli chyba walczę o swoje.
Jednak.
Rozgośćcie się. Mamy dużo do nadrobienia.
I to sporo.
To miejsce jest lepsze, niż sobie wyobrażałam.
Dobra, ale tym mrowiskiem to raczej my się zajmiemy już w następnym odcineczku. Kochani, a nie w tym. Ale podmienimy jeszcze to. Mhm. Ja mam jakiś nowy strój? Aha, Tamara, dobra, zwykły. Więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. I my się widzimy już w następnym odcineczku, gdzie poznamy więcej iHumans i zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc tyle. Trzymajcie się. Bye bye.